Aktorzy, Złoty Chłopak i ich partnerzy w życiu prywatnym. Złoty Chłopak to jeden z najpopularniejszych i najbardziej udanych seriali w Turcji. Serial z Mertem Ramazanem Demirem i Afrą Saraçoğlu jest jednym z najchętniej sprzedawanych tureckich seriali za granicą. Sprzedaż każdego odcinka historii Seyran i Ferita jest niesamowita. Według informacji Birsena Altuntasza jeden odcinek kosztuje 600 tysięcy dolarów, 14 milionów tureckich lir, co jest rekordem dla tureckiego serialu. Życie prywatne aktorów jest równie interesujące dla widzów. Dzięki serialowi powstały przynajmniej 3 pary. Kim są i kim są partnerzy pozostałych aktorów, czytajcie poniżej. Cetin Tekindor, Halis Aga, był dwukrotnie żonaty. W obu przypadkach jego żoną była znana aktorka Zerrin Tekindor. Różnica wieku między nimi wynosi 19 lat. Po raz pierwszy rozwiedli się rok po ślubie. Po raz drugi ich małżeństwo trwało 10 lat. Mają syna, Hire. Po Zerrin nic nie wiadomo o życiu prywatnym ekranowego Halisa Korhana. Şerif Sezer, ciotka Hatis, jest żoną Azmi Arna od 1971 roku. W 1986 roku urodziła się ich córka Denis, która poszła w ślady matki i dziś jest znaną aktorką. Gulcin Santircioglu i Fakat, w przeciwieństwie do swojej bohaterki, jest bardzo nieśmiała w prawdziwym życiu. Ona i jej partner, inżynier Utku Basyazici, są razem od ponad 10 lat. Według aktorki zaczęli mieszkać razem tydzień po zapoznaniu. Niedawno aktorka oświadczyła, że nie chce mieć dzieci. Dairen Polatogullari, Kazym, jest żonaty z Seną Polatogullari. Żona aktora woli trzymać się z dala od świata tabloidów. Mają córkę o imieniu Ses.
Taro Emir Tekin, Kaja, pojawił się w drugim sezonie serialu. Obecnie jest samotny, ale wcześniej był w siedemletnim związku z Sofią, rosyjską modelką. Aktor wyznał, że nadal nie może jej zapomnieć. Taro ma dwa tatuaże w języku rosyjskim. Jeden z nich to 11, dedykowany jego ojcu, który grał z tym numerem. Drugi to Sofia, dopóki nie umrę, dedykowany jego byłej partnerce. Buce Buzkahraman, Pelin, potwierdziła, że spotyka się z Kaanem Akyildizem, Dogukan Polat, Fuet, w pierwszym sezonie i Selen Öztürk, Dicle, zakochali się na planie i są parą w prawdziwym życiu. To pierwszy publiczny związek aktora, Baran Bolukbasi, Tarik, obecnie nie ma partnerki. Jego ostatni znany związek był z aktorką z Trzech Sióstr, Özgü Kaya. Ich romans jednak był krótki. Obecnie Baran odbywa służbę wojskową, Gözde Kansu, Asuman i Emre Altug byli plotkowani, że mają związek w prawdziwym życiu, co oboje zaprzeczali, mówiąc, że są tylko przyjaciółmi. Ich wspólne wakacje, bliskość za kulisami i pojawienie się na nagrodach Złoty Motyl, gdzie byli widziani trzymając się za ręce, wywołały wiele plotek. W pierwszym sezonie Gözde miała związek z muzykiem Gintacem Ozdemirem, ale para się rozstała. Z kolei Emre Altug rozwiódł się w 2015 roku z Çağlą Sikel, z którą ma dwóch synów. Beril Pozam, Suna i Ersin Arici, Abide, rozpoczęli swój związek pod koniec pierwszego sezonu. Podczas kręcenia pierwszego sezonu Beril była w związku z aktorem Erdemem Kaynarcią, Danders, opasanego Iskusenia, poznali się na planie Wyspy, który jest również przyjacielem Ersina Arici. Latem Erdem nagle przestał śledzić Beril i Ersina. Wtedy media i fani zaczęli twierdzić, że widzieli aktorów trzymających się za ręce.
Ekranowa Suna i Abide lubią razem podróżować. Obecnie są w USA. Fani stracili nadzieję, że ich bohaterowie będą razem w serialu, więc mają nadzieję, że będą szczęśliwi w prawdziwym życiu. Oznur Serçeler, Asuman, ma 9-letni związek z fotografem Yiğitem Güvenem. Aktorka nie mówi zbyt wiele o swoim życiu prywatnym, więc nie wiadomo, czy są małżeństwem. Faktem jest, że nie noszą obrączek. Główni aktorzy, Mert Ramazan Demir i Afra Saraçoğlu, znają się przed Złoty Chłopak. Spotkali się w 2020 roku na planie Nauczyciela Öğretmen i stali się bliskimi przyjaciółmi. Afra była wtedy w związku z Mertem Yazıcıoğlu do końca 2022 roku, a Mert Ramazan Demir twierdził, że nie wierzy w miłość. Latem 2023 roku Afra i Mert Ramazan zostali sfotografowani całując się na wakacjach na jachcie w okolicach Göcek. Potwierdzili swój związek. Nastąpiło rozstanie i ponowne zejście się, a obecnie mówi się, że ponownie się rozstali.